Pojazdy konwencjonalne są nam doskonale znane od wielu lat. Znamy ich możliwości, ograniczenia, często posiadamy takie pojazdy. Można powiedzieć, że jest to dla nas swojego rodzaju codzienność. Elektromobilność to technologia jutra. To nowa codzienność, to coś, co się zbliża. Coraz częściej tego doświadczamy, coraz częściej to widzimy i coraz częściej o tym mówimy. Natomiast co o niej wiemy? Gdzie szukamy wiedzy, jeśli chcemy się czegoś dowiedzieć? Uważamy, że takim miejscem dla nas wszystkich będą elektromobilni kropka p l. Platforma, która łączy z jednej strony użytkowników samochodów zelektryfikowanych, ludzi z branży motoryzacyjnej oraz tych, którzy w przyszłości staną się użytkownikami takich pojazdów. Bardzo mocno kibicujemy tej platformie, ponieważ nie ma w tym momencie w Polsce pełnego i dobrego kompendium, które by informowało o wszystkich możliwościach nowej technologii oraz korzyściach z tego idących. W B M W Group wierzymy w elektromobilność. Dlatego wspieramy wszystkie inicjatywy, które wspierają rozwój zrównoważonego transportu. Taką inicjatywą są elektromobilni kropka p l. Do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku planujemy mieć dwadzieścia pięć zelektryfikowanych pojazdów w swojej ofercie, z czego trzynaście to będą samochody czysto elektryczne. Do dwa tysiące trzydziestego roku chcemy, by na drogach było siedem milionów zelektryfikowanych pojazdów B M W. To pokazuje, jak zmiana nadchodzi i jak nadchodzi ona szybko. Chcemy, by elektromobilni kropka p l pomogło nam wszystkim lepiej zrozumieć, czym jest elektromobilność, jakie korzyści ona niesie i czemu wierzymy, że da nowego rodzaju radość z jazdy dla nas wszystkich.